Każdy dzień jak cień, w oczach smutek mam. Wśród rówieśników ból samotności gram. Uliczne wojny, strach, w głowie wieczny mrok. Zamknięte serce, chłód, w życiu trwały blok. Mijał czas jak wiatr łez, nie zmył mi deszcz. W ciemnych zaułkach, gdzie przeszłość jesteś. Byliśmy tam, gdzie ból, gdzie krzyk dzieciństwa. W tych trudnych chwilach zbyt wolno płynął czas. Teraz nadszedł czas, by odetchnąć. Przeszłość zostawić, niech idzie precz. Smutek i łzy dziś są jak sen. Nowy dzień wita, a w sercu jest lżej. Wspomnień blizny wciąż w głowie krzyczy wróg. Niełatwo było, lecz przetrwałem ból. Szkoła życia, lekcje na ulicach, gdzie nauka twarda, lecz dziś to ja wiem. Przyjaciół brak, samotność wiernym psalm. Lecz przetrwanie to siła, niech świat wie. Teraz spokój, wolność, nie ma już łez. Dorastałem w bólu, teraz widzę sens. Teraz nadszedł czas, by odetchnąć. Przeszłość zostawić, niech idzie precz. Smutek i łzy dziś są jak sen. Nowy dzień wita, a w sercu jest lżej.